Przez kilka godzin jeździłem jednocześnie na Uberze i Wolcie, by zobaczyć, czy na multi-uppingu faktycznie da radę więcej zarobić, ponieważ te wyniki są bardzo zaskakujące. Zostawcie też subskrypcję, bo lecimy po pięć tysięcy, brakuje czterysta subskrypcji, a wrzucam obecnie filmy co drugi dzień. Na Uberze mam osiem dziewięć F F.
I, I co tam jest jeszcze?
Z Wolta mam dwa zero jeden, czyli to jest to.
Odebrał tego Wolta? Wolta odebrałeś?
Wolta?
Tak.
To jest to?
To jest to.
Dobra, i na Uberze mam jeszcze osiem dziewięć F F. Nie wiem, jak to się da. Dobra, Uber będzie za piętnaście złotych, jakieś, nie wiem, półtora kilometra i Wolt dwie dychy za dwa kilometry. Więc jak na razie nie dość, że Wolt wygrywa ilością zamówień, to jeszcze stawkami. Chyba że za później się pokaże, że będzie więcej jednak, bo nie zwróciłem za bardzo uwagi. No, tylko muszę najpierw tego Ubera zawieźć, no bo to cztery zgrzewki wody, to jest ciężkie. Łatwiej będzie i tak one są prawie w te same miejsce, więc to różnica za bardzo mi nie robi, które pierwsze. Kurde, przestraszyłem się, kamerka mi wypadła losowo z szelek. Nie wiem, co się stało, ale blisko było. Dobra jestem. I jeszcze została mi godzina chyba, albo dwie w sumie, no dwie godziny. Chciałem tak do dwudziestej dzisiaj jechać około. Dzień dobry. Cześć. Miłego wieczoru. A, pin, dobra, <laughs> dzięki. Zapomniał znowu. O nie, nie ma pinu. Do widzenia. No i wyszło czternaście złotych. Z tymi ich podatkami to wyszło siedemnaście, jedenaście, ale nie wiem w sumie z czego są te podatki. Co oni biorą pod uwagę w tych podatkach? Gdzie ten Wolcik? Ej, blisko, tylko trochę opóźnienia. jeden dwa kilometra. I pamiętajcie widzowie, żeby oglądać ten film do końca, bo tylko trzydzieści procent osób ogląda do końca. A jak będziecie wszyscy oglądać do końca, no to te filmy będą miały więcej niż te siedemset wyświetleń. I w końcu uda mi się przynajmniej wyjść na zero na tych filmach. Oraz zostawcie subskrypcję, bo jak się uda do wakacji wbić pięć tysięcy subskrypcji, to będzie specjal na pięć tysięcy subskrypcji. Chciałbym coś jeszcze jednego dostać. Trochę widzę, że na Uberze nic jeszcze nie dostałem kolejnego. Na szczęście to są zakupy. I pytanie teraz, jaki numerek mieszkania? Dzień dobry.
Ile tam było?
Yy, sekunda.
Chyba osiem dych wyszło, nie? Bo znalazłem zwolnienie akurat.
Tak, ja tam dwadzieścia jeden raz.
Nie, to znalazłem. siedem dych i osiem dych jest, nie?
Dobra.
Dobra.
Proszę.
Dzięki serdeczne, miłego.
Nawzajem.
Do widzenia.
Do widzenia. O i kolejny. trzydzieści sześć złotych. Jasne, lecę. Podwójne zamówienie, ale osiem kilometrów za trzydzieści sześć złotych. To oczywiście, że biorę.
W sumie to nawet ciekawe są te dostawy, no bo zakupy się nie rozwalą, ani nie będą zimne, to jest duży plus. Nie lubię tego Carrefoura, to nigdy nie jest gotowe. Szkoda, że mi tylko jeden odbiór pokazuje, tak to bym, wiecie, wziąłbym ten, który gotowy, żeby już nie kolejkowali się tam, bo oni tak często lubią, że jak jeden jest, jedno jest gotowe, to nie robią drugiego, to pierwszy nie odbierze. E, mam siedem, cztery, sześć i jeszcze będzie jakieś kolejne. Wam w sumie wytłumaczę, jak to działa na tych aplikacjach, bo jak robicie zakupy w sklepach, czasami nawet w restauracjach, gdy czegoś brakuje, to oni to wpisują w protokole i wy nie musicie płacić po prostu więcej, bo działa to w taki sposób, że oni tak jakby nie pobierają wam na początku tej kasy z konta. Po tej nie wiem, czy ja nie będę kończył, bo już w sumie stówę zarobiłem, po jak to zawiozę. Choć zimno się w sumie zrobiło, jak tak teraz patrzę. Następnym razem biorę do kieszeni rękawiczki, bo ciężko. Dobra, jeszcze górka, to sobie baterię zjadę, więc dobrze, że chcę kończyć. I tak mi teraz zimno w ręce. Jakbym osiem godzin zapierdzielał i jechał z takimi trzydziestokilowymi zakupami, to bym miał trochę lipę pod tą górkę, no bo ja sobie zjadę z, na pewno z jedną kreskę tej baterii, no bo ta górka jest bardzo stroma ogólnie, więc jakbym jechał osiem godzin, miałbym delikatną, powiem wam, lipę, no ale jak jadę dwie trzy godziny i oczywiście kończę po tej dostawie, no wiecie, no dla mnie to jest obojętne, bo ja i tak baterii całej nie wykorzystam, ale mnie teraz plecy bolą od tej dostawy, powiem wam szczerze, za duża. Nie wiem, jak oni to obliczyli masowo. Najgorzej jest z hamowaniem, bo to mi obniża tą belkę taką, która jest w torbie, ta taka foliowa, czy nie wiem, jak to się nazywa. Obniża, to mi się wbija w plecy i zadaje mi to dosyć konkretne obrażenia, <laughs> powiem wam szczerze. Proszę. Miłego wieczoru. Kurde, ta kolejna dostawa ma sto dwadzieścia osiem minut opóźnienia. Czyli nikt jej nie chciał wziąć oprócz mnie przedtem. A, skończę blisko dwudziestej, w sumie dziewiętnasta trzydzieści, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. jeden przecinek pięć kilometra. Jak za cztery dychy, to dla mnie git. No, szkoda, że tyle opóźnienia gościu ma. Sam bym był wkurzony. Aha, ja tu nie przejadę, no to mega. No to teraz weź się wracaj. Powiedz mi proszę, że to jest tutaj i to akurat ta klatka. Ale chyba to nie tak. Na szczęście nie gotówką, bo gotówkę będę musiał wpłacić na konto Wolta jakoś. Dzisiaj będę musiał ogarnąć, jak to się w ogóle wpłaca, no bo oni chcą, żeby te saldo gotówkowe nie przekraczało nam czterdzieści złotych. A nie wypłacają tak tak na glovo. Wyszło siedemdziesiąt sześć pięćdziesiąt osiem z Wolta. Z Ubera trzynaście dziewięćdziesiąt jeden, co daje dziewięćdziesiąt czterdzieści osiem. Możemy powiedzieć, że w dwie godziny, bo wyszłem osiemnasta, siedemnasta trzydzieści i jest dziewiętnasta trzydzieści. To wychodzi czterdzieści pięć na godzinę, więc w sumie git.